Dzisiaj 1 września, piękny dzień w życiu wszystkich uczniów, nauczycieli. Generalnie skończyły się wakacje, zaczynamy nowy etap życia, etap, w którym możemy realizować dalej nasze cele, plany, marzenia. No ale w naszym życiu jest też praca zawodowa i fajnie by było, jakbyśmy faktycznie lubili to, co robimy. Wczoraj sobie rozmawialiśmy na ten temat, że jednym z elementów, który mógłby ułatwić to, żeby bardziej polubić swoją pracę, to jest zaangażowanie. To jest zaczęcie pracy z pełnym zaangażowaniem, robienie tego, co mamy do zrobienia na maksymalnym poziomie swoich możliwości. Ale jak to zrobić? Jednym z takich sposobów, żeby zdać sobie sprawę, że to, co robimy, jest fajne i że warto się w to zaangażować, jest uświadomienie sobie, jaka jest misja naszej pracy. Co z naszej pracy wynika, kto na tym korzysta, co z tej pracy ktoś może od nas otrzymać i dlaczego ten ktoś dzięki temu, że my swoją pracę wykonaliśmy najlepiej jak potrafimy, jest zadowolony, ma pewne sprawy załatwione. Przykładowo Iwona opowiada dzisiaj w trenerze osobistym, jak była dozorcą, superintendent to się tak nazywa w Kanadzie, i przyszedł do niej menadżer i uświadomił jej, że jej praca sprawia, że ludzie rano idą, są szczęśliwi, bo mają czystą klatkę, przywita ich uśmiechem, mogą spokojnie, bez większych kłopotów dojść wszędzie, gdzie chcą, bo jest odśnieżone, bo jest posprzątane, wiedzą, że ktoś się opiekuje ich budynkiem. I to dało Iwonie świadomość taką, że faktycznie ta praca, którą ona wykonuje, jest ważna. I w ten sposób udało jej się zmienić podejście do tego zawodu. Dla nas oczywiście szczęśliwie Iwonka nie poprzestała na pozostaniu dozorcą, tylko jednak jej wewnętrzny głos podyktował jej jednak działanie w obszarze, do którego została stworzona. Stąd mamy właśnie trenera osobistego i wiele, wiele innych dobroci, które Iwona stworzyła.
A ty się zastanów się, co twoja praca daje drugiemu człowiekowi. Dlaczego możesz być z siebie zadowolony, zadowolona? Dlaczego warto włożyć maksymalny wysiłek w to, co robisz? Dlaczego ktoś będzie zadowolony, będzie szczęśliwy, że ty się postarałeś, postarałaś? Odkryj misję swojej pracy. Do zobaczenia jutro, pozdrawiam serdecznie, a dzisiaj wszystkiego dobrego z okazji rozpoczynającego się nowego roku szkolnego. Pozdrawiam serdecznie.